Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z gry House Flipper 2. W dzisiejszym odcinku może zajmę się kuchnią. No to wchodzę na sklep. Gdzie tutaj to będzie? Akcesoria budowlane? Nie. Elementy architektoniczne. To też nie. O, wykończenie powierzchni. Płytki. I teraz jakie płytki by to mogłyby być? Czerwona cegła, czemu nie? Kup. Jeden. Na razie jedna paleta, znaczy jedno opakowanie. Bierzemy i kładziemy. Gdzie tutaj kuchnia się kończy? Tutaj. Dobrze, to w takim razie tu się będzie to wszystko kończyło. Tu na dole jeszcze trzeba ułożyć te... Nie tu. Czekajcie, może to krzesło przestawię. Przyklęknę sobie. Nie, nie idzie przyklęknąć. To jeszcze raz. Wykończenie powierzchni. Płytki, właściwie ceglane. O, dobra, mamy to. Teraz tu. Tutaj też. Wokół okna. Tutaj też, pod oknem. Teraz jeszcze tu. W górę. Nie. O, prędzej tak, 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 tak i tak. Płytki. Odkurzacz. Widzę, że tutaj jest coś do posprzątania. Pytanie, czy to odkurzaczem? Tak jest. Udało się odkurzaczem posprzątać. No i myślę, że w sumie takie płytki mogłyby być, nawet by mi tutaj odpowiadały. Ale zobaczę, jakie są w sklepie. Może będą ładniejsze. Płytki zielone. Zielone. Czemu nie? Kolor. O, czemu nie? Zielone. Kup. Wykończanie powierzchni. I płytki zielone. Mam nadzieję, że to jakoś doda tutaj efektu. Zobaczymy, czy nie zmarnowałem tutaj niepotrzebnie pieniążków w grze.
No jak to wygląda? Ajajaj, nie pasi. Nie pasuje mi tutaj. No to w takim razie tab, bierzemy białe. Kup. To się zaraz sprzeda. A jak białe wyglądają? O, to już lepiej wygląda. Ten sam kolor, znaczy ten sam styl, ale białe. Nie tak, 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 tak. Jeszcze tu troszkę. Ok. No, teraz to może być. Nie ma tu żadnej lampy, to zaraz coś dodamy. Teraz tymczasem trzeba sprzedać to, to, to. Lampa. To sprzedamy. I teraz sklep. Gdzie to będzie? Powrót. Powrót. Instalacje, wykończenie powierzchni, okna. Tu. O, lampy. Gdzieś tu powinno być oświetlenie. Taka. Kolor. Biała. Kup. Nie wiem, czy to nie jest to samo czasami. Jak to teraz włączyć? Tu? A czemu to nie działa? Nie działa? Niemożliwe. To co ja robię nie tak? A to? Może gdzieś jest tutaj włącznik. A, tutaj jest. A tu? A. Tu są takie lampki. Tu jest ta. Czemu mi to nie chce działać? Dobra, mówi się trudno, że nie działa. No to tutaj teraz zmienię sobie parkiet. Zmienię sobie parkiet. Powrót. Tu wykończenie powierzchni. Panele, panele. O, takie. Kup. I układamy. Może najpierw odtąd, żeby tak trochę rozjaśnić wnętrze.
Brak materiału, bierzemy więcej z palety. Ajajajajaj, tutaj się pomyliłem. Będzie trzeba jeszcze raz kupić tamte płytki. Mogłem zostawić, nie sprzedawać tego. Ale już mówi się trudno. Nie spodziewałem się, że się pomylę. Bierzemy jeszcze. Tu już nic nie ma. Wykładamy dalej. Tu na wejściu, a nie będą płytki może. Takie same jak w kuchni. Koniec materiału. Albo nie, też w sumie może być panel taki sam. I jeszcze tu panele. Gotowe. To sobie tak zostawimy. I teraz płytki, które to były te, kup. Wykończenie bierzemy i kładziemy tu. I gotowe. Tu już mamy część zrobioną. Tu podłogę mamy. No to może jeszcze pomaluję. Ile film trwa? 8 minut. To może zajmę się tutaj tą ścianą. Tu może jakiś biały kolor by się przydał. To bierzemy farby. Wróć. Farby. Biały. Kup. Kup. Malujemy. Malujemy. Dobra, teraz tu. Teraz tu.
No, dalej. Dobra, mamy to pomalowane. I teraz tu. Jedziemy. Zaznaczamy. Mamy to i malujemy. Ok, dobra. I jeszcze ta ściana tutaj. Dobra. Teraz jeszcze tu. Wróć, zaznaczamy. Cała ściana, malujemy. No to gotowe. Tutaj są takie panele. Dobra, ja myślę, że na razie tyle będzie tutaj zrobione w tym mieszkaniu. Właściwie domu. Znaczy to jest moja siedziba firmy w sumie. Więc na razie tyle zrobię w swojej siedzibie tutaj. Tutaj sobie odkurzę. No dalej. No i tyle myślę w sumie. Taki fragment zrobiony, kuchnia jest cała gotowa, tylko lampa mi nie działa. To zaraz tylko może kuknę na elektrykę. O, podłączanie przewodów. Tu, tu. No i teraz działa. No i super. Sufit może jeszcze na biało. Nie, na razie taki niech będzie. Ściany pomaluję, ale to może pomiędzy odcinkami, żeby go nie przedłużać. Więc to by było wszystko w tym filmie. Dziękuję za uwagę. Pamiętajcie, aby zasubskrybować ten kanał. Trzymajcie się i cześć!
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me.